Witam Was w ten piękny, słoneczny dzień. Falowniczek numer 1, falowniczek numer 2, falowniczek numer 3. I to jest piękne. 10 w baterię, prawie drugie 10 w baterię i 6. 25 kW walimy w baterię, aż pięknie huczy. Tak to wygląda. 112, 100, około 112, 115, patrzcie, 116 amperów idzie w baterię. Niestety bateria LiFePO4 nie nadąża za tym, więc na pewno widać to ewidentnie, chociaż to było wiadomo od samego początku, że to działać ze sobą nie będzie, ale tak to wygląda. Szybki szorcik, a może nie, może filmik nagramy. Tak to wygląda, zobaczcie, coś pięknego, ale wam powiem, że kable, no 70 mm kwadrat. Tutaj mamy 2 razy 50 i no czuć to ciepło. Nie wiem, czy tutaj nie będą musiały być grubsze kable na takie prądy, bo tutaj powiedzmy przy tych 6 to tego nie czuć, ale tu przy 12 to wam powiem szczerze, jest to ciepłe. Jest to ciepłe. Tutaj mam celowo otwarte. Wiem, wiem, nie dotyka się tak. Nic się nie grzeje. Przynajmniej paluchami tego, słuchajcie, nie czuć. Kamerka jeszcze nie zamówiona. Tak to właśnie wygląda. Ale wam powiem, że te odładowania ciepłe są. I tu te 50 też. Więc nie wiem, czy tu by nie musiało być jeszcze grubsze kable niż 50. Kto wie, czy tu by nie musiało być do magazynów przy takim amperażu 70. A tutaj przynajmniej muszę zobaczyć, pogadać z chłopakami, z Kamilem, którego pozdrawiam, z Darkiem, z Adrianem. Jakie tu by musiały być tak naprawdę kabelki. No dobrze. Słoneczko teraz zaszło. Wszystkiego dobrego na święta. Pozdrawiam. Cześć.